Witajcie kochani, z tej strony Gosia z kanału Magia i Książki. Dzisiaj przychodzę z wrap-upem, czyli podsumowaniem czytelniczym miesiąca lipca. Nie udało mi się przeczytać wszystkich książek, które planowałam, ale z tego względu, że kilka z tych książek nie dotarło do mnie, tak jak je zamówiłam. Natomiast wiem, że już są tutaj u mnie na Islandii i mam nadzieję, że w miesiącu sierpniu uda mi się je przeczytać. Zresztą o tym mówiłam w T B R-ze, które Wam oczywiście podlinkuję. Z zaplanowanych książek udało mi się przeczytać cztery, plus jedna dodatkowa, która przyszła do mnie po prostu w innym czasie i dlatego mogłam ją przeczytać. O pierwszej książce, o której chciałabym Wam powiedzieć, to książka Jima Butchera, e, Śmiertelna groźba. Jest to historia, gdzie Harry ma do czynienia z dużą ilością duchów, które panoszą się po całym mieście. Są w zasadzie zdezorientowane, niebezpieczne, hałaśliwe i nie wiadomo tak naprawdę, co się z nimi dzieje. Dodatkowo ludzie zapadają w śpiączkę i nie mogą się dobudzić. Wygląda to trochę tak, jakby zapadali w wielki koszmar, z którego nie są w stanie sami się obudzić. No i Harry musi z tym walczyć. Generalnie książka jest fajna, przyjemna, kolejna część z Akt Dresdena, która tak naprawdę przelatuje strona po, po stronie, czyta się z przyjemnością, jest ciekawie na każdej kolejnej stronie. Tym razem Harry obrywa i to porządnie, i to nie tylko fizycznie, ale także psychicznie, więc naprawdę dzieje się bardzo dużo. Dzięki temu książka generalnie jest dosyć ciekawa. Kolejną książkę, którą czytałam, to była część trzecia Wiedźmina, Krew elfów. Tutaj nie bardzo będę o niej opowiadać z tego względu, że nie chcę Wam spoilerować, jeżeli jeszcze tego nie czytaliście. Powiem jedynie, że ta część akurat podobała mi się najbardziej z tych, które przeczytałam. Była najbardziej interesująca, najbardziej mnie wciągnęła i spowodowała, że chcę wiedzieć, co będzie dalej. Te wcześniejsze części jakoś tak, tak wiecie, no nie do końca do mnie przemawiały, nie do końca wiedziałam, o co chodzi w całym tym fenomenie, natomiast ta część zainteresowała mnie na tyle, że chcę wiedzieć, co jest dalej. Ciri jest bardzo taką śmieszną postacią, dla mnie zabawną, dlatego chcę wiedzieć, co będzie działo się dalej.
Kolejną książkę, którą udało mi się przeczytać, jest to Trup na plaży i inne rodzinne sekrety Anety Jadowskiej. Magda Garstka wybiera się do Ustki, żeby pomóc babci w pensjonacie. Niespodziewanie na plaży znajduje trupa. Taki wiecie, <laughs> miły spacerek. No i okazuje się, że w zasadzie nie wiadomo, kim jest mężczyzna, który tam leży. Policja nie bardzo wie, co z tym zrobić. Ciężko tam doszukuje się jakichś tropów. W końcu wychodzą z założenia, że to był po prostu wypadek. Natomiast Magda uważa, że tak nie było i próbuje dociec, co tak naprawdę wydarzyło się na tej plaży, dlaczego ten mężczyzna się tam znalazł, zwłaszcza że był również um, pensjonariuszem um, w pensjonacie jej babci, więc stara się rozwikłać całą tą zagadkę. W dodatku odkrywa też różne tam rodzinne sekrety, tajemnice i tak dalej. Generalnie jestem zaskoczona tą książką, ponieważ ja czytałam Anetę Jadowską w formie fantasy. Wcześniej nie czytałam tego rodzaju książki, a jest to taka trochę obyczajówka z wątkami kryminalnymi. I szczerze Wam powiem, że się pozytywnie zaskoczyłam. Bardzo mi się ta książka podobała. Czytała się ją po prostu w zastraszającym tempie. Był humor, tak jak zawsze u Jadowskiej. Dodatkowo poruszała dosyć takie tematy mm, trudne. W tym przypadku jest to przemoc rodzinna i zaskoczyła mnie, naprawdę mnie zaskoczyła bardzo pozytywnie, bardzo mi się podobało i chcę koniecznie przeczytać kolejną część, dlatego Martwy sezon już jest u mnie na tapecie i, i, i planuję go jak najszybciej przeczytać. Mam nadzieję, że będzie równie dobry jak ta książka. Tą polecam, bo naprawdę to jest coś, czego się nie spodziewałam. Jest humor, jest trup, <laughs> czyli kryminał, jest dużo takich ciekawych wątków, więc myślę, że, że warto tą książkę przeczytać. Ballada ptaków i węży Suzanne Collins to była pozycja, na którą nie mogłam czekać w formie papierowej, pomimo że ją zamówiłam. Chciałam koniecznie przeczytać ją w formie elektronicznej chociażby, żeby już wiedzieć, o co chodzi w całej tej historii. No i generalnie tutaj poznajemy prezydenta Snowa, kiedy jest jeszcze nastolatkiem, kiedy chodzi do szkoły. Poznajemy go myśli, pragnienia, to jak wygląda jego sytuacja rodzinna, że nie jest wcale tak kolorowo, zwłaszcza po wojnie. I poznajemy go też w sytuacji, kiedy chodzi do szkoły, kiedy ma za zadanie przygotowanie jednej z osób na Igrzyska Śmierci. Szkoła i rodzina wymuszają niejednokrotnie na nim podejmowanie bardzo trudnych decyzji. Decyzji, które mają swoje konsekwencje.
I to jakby w jakiś sposób kształtuje jego osobowość. Przynajmniej takie założenie było zapewne autorki. Natomiast dla mnie, kiedy czytałam tą pozycję, to wyglądało trochę tak, jakby ona go tłumaczyła, dlaczego był taki, jaki był. Natomiast ja nie miałam takiego wrażenia, że to, co zostało na nim wymuszone, w jakiś sposób zmieniło jego myśli, poglądy, to jak się zachowywał, do czego dążył. Dla mnie on od samego początku był osobą zimną, wyrachowaną. Władza i pieniądze to było coś, co było dla niego najważniejsze. Oczywiście miał przebłyski mm, wielkiej miłości, przyjaźni i tak dalej, ale zawsze na samym końcu i tak podejmował decyzję, która realizowała te jego dążenia do władzy i pieniędzy. Więc no, choćby nie wiem, jak autorka próbowała go przedstawić w jakiś pozytywny sposób, to, to w moim odczuciu się to nie udało. Ja próbowałam się do niego przekonać. Chciałam go polubić, chciałam podejść do niego w taki pozytywny sposób, patrzeć na niego takim pozytywnym wzrokiem. Natomiast on swoim zachowaniem nie dał się po prostu lubić. Cokolwiek się nie działo, on i tak podejmował na końcu najgorszą z możliwych decyzji i to jeszcze było wiele takich sytuacji, w których ta decyzja mogła być całkiem odwrotna, gdzie mógł postąpić całkiem inaczej i wtedy nie okazałby się takim zimnym człowiekiem. Natomiast, no wiadomo, podjął taką decyzję, jaką podjął, ale też no wiemy, że był w końcu tym prezydentem i, i w jakiś sposób to wszystko, co przeżył <laughs> za młodu, na niego wpłynęło. Chociaż, tak jak mówię, no dla mnie on taki zawsze był i, i te decyzje, które musiał podjąć będąc w szkole, w niczym tak naprawdę nie, do niczego go nie zmusiły. Po prostu to był cały on. Bez względu na to, jaki był bohater, książkę czyta się bardzo szybko, z zainteresowaniem, bo chce się wiedzieć, co będzie dalej. Przynajmniej przez większą część <laughs> tej książki. dwieście ostatnich stron już jest takie bardziej wyciszone, stabilne, już nie dzieje się tak dużo. No i generalnie już przez część tej książki na tyle poznaliśmy bohatera, że jakby jego decyzje nie są dla nas zaskakujące. To, co się dzieje później, niespecjalnie nas jakoś zadziwia, dlatego no, płynie się później już tak bardzo stabilnie, prosto, Czasami jest nawet trochę przynudnawo, ale pomimo to, że bohater nie przypadł mi do gustu i te dwieście ostatnich stron już tak mniej nas, nas interesuje, to można przeczytać tą książkę. Myślę, że nawet warto, e, dlatego że możemy wyciągnąć z niej trochę inny mm, pogląd na Igrzyska Śmierci, e, może właśnie na tego bohatera, bo to, że mi on nie przypadł do gustu, że ja mam do niego taki, a nie inny stosunek, nie znaczy, że inni też taki będą mieli. Dlatego myślę, że, że mimo wszystko warto przeczytać tą książkę, chociażby dlatego, że mnie zachęciło do tego, żeby jakby Igrzyska Śmierci poznać na nowo. Mimo że wiem, pamiętam, co wydarzyło się w każdej z części, to jednak chciałabym przeczytać to jeszcze raz i, i być jakby w centrum tego. A myślę, że takie było też założenie powstania tej książki, żeby jakby na nowo przypomnieć o sobie. No i ten cel został spełniony. Dlatego tą książkę mogę generalnie polecić, ale tak jak mówię, no dwieście ostatnich stron już nie jest tak wciągające, już nie jest tak interesujące, ale mimo wszystko czyta się dobrze. <laughs> Ostatnią książkę, którą udało mi się przeczytać, to jest Tajemna historia czarownic, autorka Louisa Morgan. Tak jak napisano na okładce, jest to pokoleniowa historia kobiet obdarzonych mocami, kobiet z rodziny Orche. Jest to historia matek i córek, pełna uniesień, miłostek, walki o przetrwanie i życie, ale również ciężkiej pracy. Autorka ma talent do snucia opowieści. Strony lecą jedna za drugą. A mimo to jest mi bardzo ciężko o tej książce opowiadać, chociażby dlatego, że nie potrafiłam utożsamić się z postaciami, z którymi mamy tutaj do czynienia. Jest tu kilka historii, kobiet jednej po drugiej, czyli matek i córek. I w większości z tych kobiet nie potrafiłam zrozumieć ich postępowania, tego jak się zachowywały. I tak naprawdę dwie ostatnie historie, dwóch ostatnich kobiet w jakiś sposób do mnie dotarły, w jakiś sposób potrafiłam się z nimi utożsamić. Nawet zdarzyło mi się uronić łzę, kiedy traciły bliskich. Natomiast no, tak długo musiałam na to czekać, że w moim odczuciu książka nie, się nie obroniła. Denerwowałam się strasznie podczas czytania, bardzo irytowały mnie te postaci. Mm, to była bardzo <laughs> ciężka historia dla mnie. I tak jak mówię, mimo że czytało się to mega szybko, naprawdę te historie leciały jedna za drugą, to No, dla mnie książka się nie obroniła. Chociaż widzę w niej potencjał, widzę też to, że wiele osób może być zachwycona tą pozycją, bo, bo generalnie jest świetnie napisana, naprawdę bardzo dobrze. Dlatego też każda ze stron po prostu leciała na łeb, na szyję, bo chciało się jakby pójść dalej, wiedzieć, co będzie dalej. A mimo to jakoś tak no, do mnie nie do końca dotarła. Właśnie przez bohaterów, właśnie przez to, że te kobiety zachowywały się po prostu tak irracjonalnie w moim odczuciu w wielu przypadkach. Dlatego no, nie jestem w stanie tej pozycji wysoko ocenić, nie jestem w stanie jej polecić, bo, bo się po prostu przy niej męczyłam niejednokrotnie. Kiedy odkładałam tą książkę, to już nie chciałam do niej wracać. A kiedy w końcu wróciłam do książki, to nie mogłam się od niej oderwać. Ta książka po prostu wywołuje u mnie tak mieszane uczucia, że generalnie ciężko mi jest o niej opowiedzieć. Natomiast wydaje mi się, że osoby, które lubią generalnie książki obyczajowe, obyczajowe pokoleniowe, gdzie rzeczywiście jest z pokolenia na pokolenie, poznajemy kolejne postacie, to myślę, że będą zadowolone, że będą chciały znać całą historię. Natomiast no, to najwyraźniej nie była książka dla mnie. No i trudno, <laughs> czasami się tak zdarza. Tytuł wydawał się ciekawy, Tajemna historia czarownic. No i tak jak mówię, w ostatnich jakby dwóch rozdziałach spoko, bardzo mi się podobało. Natomiast no jak widzicie, no książka jest bardzo gruba, więc w większości tej książki po prostu było mi bardzo ciężko przez nią przebrnąć. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten przegląd książek, które udało mi się przeczytać w lipcu. No nie jest tego zbyt dużo, ale czasami tak jest, czasami nie mam po prostu tyle czasu, żeby czytać większą ilość. Dlatego też na samym początku miesiąca założyłam, że przeczytam tylko sześć pozycji, bo wiedziałam, że nie będzie to łatwe, żeby przeczytać ich więcej. Udało mi się przeczytać pięć. Dla mnie to i tak jest dobry wynik, bo przecież nie chodzi o to, żeby było to na wyścigi, żeby przeczytać kto więcej, ten lepiej, tylko po prostu, żeby czytać, żeby czerpać przyjemność z samego czytania. I ja tak właśnie robię. Generalnie, jeżeli podsumowując te pięć książek, to jest całkiem fajny wynik. Ostatnia książka nie podobała mi się za bardzo. W przypadku Snowa nie podobała mi się postać, ale sama książka nie jest zła. Natomiast pozostałe trzy książki, które przeczytałam, podobały mi się bardzo i myślę, że trzy do dwa to jest dobry wynik. Bawiłam się tak naprawdę dobrze, była dobra rozrywka i to jest najważniejsze.
Dosyć tego gadania. <laughs> Mam nadzieję, że napiszecie mi to, co Wy teraz czytacie. Ja obecnie czytam Martwy sezon Anety Jadowskiej, ponieważ, tak jak mówiłam, zaciekawiła mnie pierwsza część bardzo, więc chcę wiedzieć, co będzie dalej. Wy mi napiszcie, co Wy teraz czytacie. No i oczywiście zapraszam Was do subskrypcji kanału, do klikania w dzwoneczek, by być na bieżąco. Oczywiście również zapraszam na mojego Instagrama. Tam też czasami wstawiam zdjęcia, recenzje. Może akurat coś tam wpadnie Wam w oko. Dzięki Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, pa pa!